Jakiś czas temu edukacja weszła w dość ścisłą relację z technologią. Dzisiaj przedstawię, jaki pomysł na ułatwienie tej współpracy ma firma Jabra. W tym roku skończyłem karierę studenta i wiem, jak potrafi wyglądać edukacja zdalna. Niestety, zwykle aspekt audiowizualny zostawia wiele do życzenia, co wpływa negatywnie na proces uczenia się.
Dzisiaj zaprezentuję urządzenia, które świetnie sprawdzą się w szkolnictwie wyższym, wprowadzając nauczanie zdalne i hybrydowe na nowy, wyższy poziom.
Ze względu na cenę nie jest to może sprzęt dla typowego studenta, jednak uczelnie powinny być zainteresowane.
Zacznę od prawdziwego kombajnu multimedialnego, jakim jest niedawno zaprezentowany PanaCast 50.
W skrócie jest to spójne połączenie kamer, mikrofonu i głośnika.
Trzy obiektywy łącznie zapewniają 180 stopni widoczności, co przy odpowiednim ustawieniu pozwala objąć całe pomieszczenie, niezależnie czy jest to mała czy duża sala. Nagrywany obraz jest wysokiej jakości, a algorytmy zmieniają kadr w zależności od tego, co się dzieje na lekcji. Jeśli wykładowców jest na przykład dwóch lub drugi pojawi się w trakcie zajęć, funkcja Virtual Director umożliwi nagranie wszystkich prowadzących.
W sytuacji, kiedy nauczyciel wstaje od biurka, żeby wyjaśnić coś przy tablicy, PanaCast śledzi jego ruchy i nagrywa to, co wykładowca ma do pokazania.
W tym pomaga funkcja Whiteboard, której celem jest udostępnienie treści widocznych na tablicy. Pozwala to utrzymać uwagę i zaangażowanie uczniów.
Reszta konstrukcji skrywa aż 8 mikrofonów, które dzięki wsparciu technologii są w stanie wykryć głos.
Szumy przy zdalnym nauczaniu potrafią utrudnić skupienie. Odpowiednie algorytmy dbają, aby te szumy usunąć. PanaCast 50 za sprawą czterech głośników dobrej jakości i wspomnianych mikrofonów umożliwia prowadzenie naturalnej rozmowy czy innych interakcji głosowych ze studentami.
Do odtwarzania dźwięku z multimedialnych pomocy naukowych PanaCast również się sprawdzi.
Uczniowie i studenci w trakcie edukacji zdalnej często narzekają na słabą jakość audio i wideo. PanaCast rozwiązuje ten problem. Mimo zaawansowanych technologii jest to sprzęt typu plug and play. Wszystko działa po dosłownie kilku sekundach od podłączenia urządzenia. Odchodząc od funkcjonalności, PanaCast 50 wygląda elegancko i cechuje się rewelacyjnym wykonaniem. Urządzenie można ustawić na biurku lub zamocować na ściennym uchwycie, a do dyspozycji dostajemy pokaźny zestaw portów.
PanaCast to bardziej kompaktowa wersja zaawansowanej kamery Jabry. Jeśli chodzi o jej funkcjonalność, to oferuje ona możliwości porównywalne do wcześniej omawianego produktu.
Tu również mamy trzy obiektywy, które są w stanie nagrywać 180 stopni i oferują podążanie za nauczycielem. Funkcja Intelligent Zoom automatycznie przybliża obraz, jeśli wykładowca jest oddalony od urządzenia. Prowadzący nie jest przywiązany do biurka, co umożliwia prowadzenie zajęć w bardziej angażujący sposób.
W tym poza szerokim kątem pomaga HDR, dostosowujący obraz do warunków oświetlenia.
Nauczyciel nie musi się martwić o zapewnienie idealnych warunków oświetleniowych, bo PanaCast eliminuje prześwietlenia za niego. W konstrukcji nie zabrakło mikrofonu. PanaCast może nagrywać wideo, ale też dźwięk.
Dużą zaletą tej kamery jest rozmiar, co w połączeniu z funkcją Plug and Play przekłada się na ogromną mobilność.
Przenoszenie kamerki między salami, czy nawet szkołą i domem jest bardzo łatwe. Warto jeszcze wspomnieć o kompatybilności ze wszystkimi czołowymi platformami do edukacji zdalnej i sztywnej, świetnie wykonanej konstrukcji.
PanaCast nie ma wbudowanego głośnika, jednak Jabra przygotowała promocję. Obecnie przy zakupie tej kamery dorzuca głośnik Speak 710 w gratisie.
Będąc w temacie głośnika, oto Jabra Speak 750. Dobrze sprawdzi się z PanaCastem, ale nie tylko. Oferuje czysty i bogaty w detale dźwięk oraz mikrofon 360 stopni wychwytujący dźwięki dookoła głośnika. Speak 750 umożliwia płynną rozmowę. Jedna strona nie musi czekać, aż druga skończy wypowiedź.
Ten zestaw cech, niezależnie od warunków, umożliwia skuteczną komunikację ze studentami w czasie rzeczywistym.
W sytuacji, kiedy potrzebne są rejestracja i zapisywanie dźwięków w dużej klasie lub sali wykładowej, można sparować dwa Jabra Speaki.
Głośnik umożliwia połączenie przewodowe, ale też bezprzewodowe i współpracuje z platformami UC.
O kompatybilności z często wykorzystywanym do edukacji Microsoft Teams świadczy przycisk dedykowany tej usłudze.
Bardzo podoba mi się praktyczność tego urządzenia.
Jest eleganckie, ale w efektowny i efektywny sposób pokazuje procent naładowania, a w tylnej części posiada wszystko, czego potrzeba, a więc wbudowaną nóżkę, przewód i adapter USB.
Czas pracy w trybie bezprzewodowym wynosi do 11 godzin.
W sytuacji, kiedy głośnik używany w trybie bezprzewodowym rozładuje się na zajęciach, pomocny będzie wbudowany przewód. Rozmiar głośnika ułatwia jego przenoszenie.
Speak 710 zmieści się w każdej torbie czy plecaku, co umożliwi nauczanie z domu.
Na koniec propozycja także w kategorii dźwięku, jednak są to słuchawki. Evolve2 40 to przewodowe słuchawki nauszne. Sprzęt wyróżnia się trzema mikrofonami wysokiej jakości.
Nauczyciel nie musi się martwić, co usłyszą uczniowie, bo system mikrofonów skutecznie odcina szumy otoczenia, a w sytuacji awaryjnej uniesienie mikrofonu wyłącza rejestrację dźwięku.
Z kolei skupiając się na użytkowniku, pasywna redukcja za sprawą miękkich padów skutecznie odcina od hałasów otoczenia. W zdalnym nauczaniu przyda się dioda zajętości, która świeceniem informuje o prowadzonej rozmowie. Duża możliwość regulacji, liczne miękkie elementy i niska waga to składniki wygodnych słuchawek. Temat edukacji zamyka kompatybilność z platformami komunikacji.
Jednak nie samą szkołą żyje człowiek, zatem czy na Evolve 2 można słuchać muzyki? Jak najbardziej. Słuchawki oferują czyste brzmienie o basowym zabarwieniu. O tym nie mówiłem za każdym razem, ale każde prezentowane urządzenie działa od razu po podłączeniu do komputera, więc nawet osoby mające problem z elektroniką powinny w pełni wykorzystać potencjał wymienionych sprzętów.
Ponadto urządzenia te bezbłędnie działają z platformami do edukacji zdalnej, a słuchawki i głośnik występują w wersji zaprojektowanej specjalnie do obsługi Microsoft Teams. Sprzęty Jabry świetnie sprawdzą się w szkołach, szczególnie wyższych, a funkcje, które oferują, z nawiązką spełnią potrzeby i zwiększą komfort zdalnej i hybrydowej edukacji, a to przyda się wykładowcom, jak i studentom.
Myślę, że byłbym dużo uważniejszy na zajęciach, jeśli moi wykładowcy używaliby na przykład takiego PanaCasta. A Wy, jakie macie doświadczenia z zajęciami zdalnymi, a szczególnie ich jakością? Dajcie znać w komentarzu. Na sam koniec zaproszę jeszcze do social mediów wideotestów i się z Wami pożegnam. Dzięki za uwagę, do następnego, cześć!